Yo, yo, Ozdóbka z tej strony. Dzisiaj porozmawiamy na temat, który jest bardzo, ale to bardzo dla mnie ważny. Wręcz priorytetowy. Przyjaźń. Przyjaźń i przyjaciele. W obecnych czasach przyjaźń jest dziwnie odbierana. Przyjaciółką jest dziewczyna, która ma milion lajków na Facebooku. To jest moją przyjaciółką. Ogólnie, kurwa, co... W ogóle za granicą mnie wkurzało, jak w Egipcie do mnie my friend, my friend. Ja mówię, kurwa, jaki ja twój my friend, nie? Słuchajcie, dla mnie przyjaźń, przez to, że byłem wychowywany przez dziadka, jeszcze raz to powtórzę, ma tak wielkie znaczenie, bo on mi kiedyś powiedział tak: Dawid, jak będziesz miał prawdziwych przyjaciół, to nie ty, mówił, tylko wy będziecie mieli cudowne życie. Bo jeżeli jeden za drugim idzie w ogień, to zawsze wiesz, że nie jesteś sam na tym świecie. Ja, tworząc swoją grupę Bad Boys, polskich Chippendalesów, nazwałem ich Bad Boys i właśnie chciałem stworzyć taką grupę. Grupę przyjaciół, którzy nie patrzą na pieniądze, nie patrzą na innych, co gadają. Po prostu są jedną zwartą masą, która idzie kurwa jak czołg i wszystkich taranuje, jak ktoś im stoi na drodze. Jednak się pomyliłem, bo w mojej grupie przez wiele lat trafiałem na totalne łajzy. Fakt, że byli też normalni gościowie, ale w większości trafiałem na takie łajzy, patrzące na kasę, żeby mnie w chuja robić, na jakieś tam, wiecie, oni mi jak prowizję dawali. Nie mówili o wszystkich imprezach. Dla mnie, ja bym chyba się wstydził kogoś tak oszukiwać. Dlaczego? Jeżeli ktoś mi daje pracę, jeżeli ktoś mi daje przyjaźń, jeżeli ktoś mi daje serce na dłoni, ja go pierdolę o parę groszy, jest tak kurwa tandetne, jest tak słabe. Nie pamiętali tego, że na początku jak przyjechali do Warszawy, to jednemu 10 tysięcy pożyczyłem. Jednemu załatwiłem pracę, mieszkanie. Traktowałem ich jak taki team, jak takich przyjaciół. O, i kurwa świat mnie uświadomił bardzo szybko, świat ludzi w koło, że byłem w cudzysłowie dymany w dupę przez nich, oszukiwany. Ale wiecie, co jest najśmieszniejsze, że ja w pewnym momencie już o tym wiedziałem i nawet udawałem, że już tego nie widzę, bo myślałem, że się jednak wyprostują. A to trzeba być tępym chujem, za przeproszeniem, żeby postawić parę groszy nad przyjaźń, nie? Dlatego Kim jest dla mnie przyjaciel? To jest człowiek, który nieważne, czy zrobisz coś dobrego, czy złego, on i tak kurwa stanie za tobą. Zawsze. Zawsze. Ja miałem takiego przyjaciela mojego dziadka. Dla niego nieważne, co bym zrobił, on by oddał serce, duszę, wszystko za mnie. I on mnie tak uczył, żeby być takim do ludzi. Dlatego ja, jeżeli już ktoś powiem, że jest moim przyjacielem, to mogę powiedzieć, że pójdę za nim w ogień. Tylko najgorsze jest to, że większość osób nie poszłaby w drugą stronę. Ja się przekonałem, że mam przyjaciółkę Anię, autorkę książki mojej, Annę Bogusławską. Wieczór panieński, cała prawda. Teraz reklamę zrobiłem. Ale nie, to jest dziewczyna, która w momencie, kiedy byłem w totalnej dupie tam w Egipcie, robiła wszystko, żeby mnie wyciągnąć. Aniu, pozdrawiam, szacun. No i ją mogę nazwać przyjaciółką. Nie będę mówił jeszcze o innych osobach, które jest tam w moim życiu, bo zawsze zapeszam, jak ktoś powiem, że ktoś jest dla mnie bliski, to zawsze w to wpierdalam. Ani się nie boję. Bo ją traktuję jak siostrzyczkę. No, ale pamiętajcie, że osoby, które dużo mówią wkoło was, którzy udają takich pseudo przyjaciół, trzeba na nich uważać, nie? Bo ja już miałem tyle przykładów w życiu swoich znajomych, że ci przyjaciele, pseudo przyjaciele i się okazują takimi kurwami, takimi łajzami, że ja pierdolę. No, a jeżeli chodzi o moją osobę, to ja za swoim przyjacielem pójdę w ogień. Jeżeli bym widział, że go tłucze 20 typów, to on kurwa się wpierdolił jak dzik w orzechy i napierdalał wszystkich. Nieważne, żebym dostał wpierdol, ale moje takie wewnętrzne ja nie pozwoliłoby mi obejść obojętnie. No ja taki jestem. Może mam zjebaną głowę, ale dla mnie przyjaciel to wszystko. No jeżeli jest ekipa przyjaciół, jeden drugiego wspiera, pomaga, to jest kurwa nie do ruszenia. Jako jednostka jesteśmy słabi, jako grupa, jako przyjaciele, którzy nie okłamują się, nie ściemniają. Ja może kiedyś stworzę taką 100-procentową grupę Bad Boys. Już powoli powywalałem łajzy. Zostawały same mocne ogniwa. Jeszcze tylko muszę chłopakom głowę zlasować, o co mi chodzi, bo pieniądze jest łatwo w życiu zdobyć, jeżeli masz pomysł, dobrą ekipę i nie masz słabych ogniw. A nawet jak to słabe ogniwo jest, jeżeli mu podciągniesz go, pomagasz i tylko żeby to ogniwo było słabe, ale uczciwe. Bo nieraz No, ja w życiu na takie kurwy trafiłem. Jeżeli dajesz swoim tancerzom klucz od domu, żeby sobie nocowali, oni ci opierdalają chatę. No, opierdalają ci chatę, kurwa. Jak cię robią w chuja, dajesz im imprezy, oni wolą zarobić ciut więcej i ci kurwa nie dać twojej garzy. Paranoja. Smutne to jest, kurwa, że takie czasy nastały, no ale trudno. Ja dalej wierzę w przyjaźń. Zaufałem teraz paru osobom, zobaczymy. Dalej jestem naiwny, ale dalej wierzę w zajebistą, prawdziwą przyjaźń na śmierć i życie. I może mi się uda znaleźć właśnie taką żonę, która będzie dla mnie też cudownym przyjacielem. Bo wtedy pójdę za nią w ogień, nie będę potrzebował żadnych innych kobiet w koło. A jej po prostu oddam wszystko, zacałuję każdą część jej ciała i duszy. No, żona i przyjaciel w jednym, zajebisty. Pozdrawiam, yo!